Siema w kolejnym odcinku mnie na kanale. W dzisiejszym odcineczku mamy, jak widzicie, L S A siedemnaście, coś na co bardzo długo czekaliście i bardzo, ale to bardzo prosiliście, żeby ta seria w końcu była. W dzisiejszym odcinku sobie zakończymy oficjalnie siewy na naszej serii, także udostępnijcie ten film, napiszcie hashtag siewy, ja wam przypnę na sto procent serduszko i zostawcie suba, łapeczkę w górę i lecimy z odcinkiem. Pamiętajcie też, żeby wbić na mojego Instagrama, bo to jest dla mnie mega, mega ważne, bo tam brakuje sto osób do wydania polskiej mapki do Farminga dziewiętnaście. Także mordeczki, zapraszam. E, no i też i wiadomo, że brakuje tych subskrypcji bardzo, ale to bardzo mało, bo brakuje subskrypcji, już wam mówię też do... A, bo to tak się zamykało, dobra, standardy Farminga siedemnaście troszeczkę inne niż dziewiętnaście. E, no i brakuje... No też powiem wam szczerze, jakieś sto dziesięć subów do wydania właśnie polskiego modpacku do Farminga dziewiętnaście, a dzisiaj będziemy mieli też i parę nowości. Ja sobie tu leciutko przechlapię ten ciągnik, bo nie chcę takim brudasem jechać w to pole. Dzisiaj akcja siewy pszenicy, e, na live'ach. Musicie mi przypomnieć, żebym pamiętał, żeby skończyć, wiadomo, e, te siewy już do końca na naszych polach plus pola sąsiadów, bo wiadomo, że jak to działało w Farmingu dziewiętnaście, siedemnaście, sorry, ale mi się mylą te gry, ja pierdzielę. Tutaj jak widzicie troszeczkę więcej miejsca mamy, ten silos raczej zostanie w tym miejscu, w którym jest i teraz nie wiem, jak wygląda przebudowa drogi, bo tu już zaczęliśmy leciutką budowę, tego wszystkiego, to jakieś kartofle w ogóle leżą. Tutaj zrobiłem sobie pomieszczenie takie, że może jakieś paliwo, e, poprzenosić z tamtych wiat, e, ogólnie jakieś takie duperele najprawdopodobniej tutaj będą. Ty no, wszedłem i nie mogę wyjść, ja pierdzielę, mordo, a! No i nie wyjdę, <laughs> no i zajebiście. No także w dzisiejszym odcinku to było na tyle, zamknęli nas w piwnicy. Fajnie, a tak górą? Tak nie wyjdę też, no co jest? Dobra, teleporcik do kombajnu i tak wyjdziemy, to jest ciężka sprawa normalnie, jak już weszliśmy, to już nie mogliśmy wyjść. No i sprawy wyglądają następująco, tutaj zaczęliśmy budowlę, to już jest no prawie, prawie wszystko gotowe, tutaj oczywiście jest, to będzie wszystko podocinane, e, żeby to dobrze wyglądało. Tu już leciutkie zaznaczenia są, w którym są właśnie miejsca te palety. E, no palety, to nie, nie nazywa się paleta, tylko to, co podtrzymuje ten, nie wiem jak to się nazywa, nieważne. E, no ale takie drewno w każdym bądź razie. No i tutaj mamy też takie dobrze powycinane już właśnie dachy. Jak widzicie, jest dopasowane idealnie do ściany. Wiatka troszeczkę większa niż ta standardowa nasza. No i tutaj też zostały jeszcze dachy. No i tak jak mówiłem, te metalowe rzeczy albo drewniane, bo jeszcze się zastanawiamy właśnie nad tym. Połączyć już miejsca są wyznaczone właśnie na to, jak widzicie, tylko to robić. No i kolejna sprawa jest taka, że tutaj miał być ten płot, tylko że ten płot no będzie szedł najprawdopodobniej gdzieś tak dotąd, normalnie. No i tu będzie szedł gdzieś o tak o, tylko teraz pytanie, to nie jest nasze pole, czy tutaj będziemy mieli zgodę, e, na właśnie coś działania na tym polu, mm, żeby po prostu to zrobić jako już, no kupić od sąsiada ten kawałeczek, może mu aż tak bardzo nie będzie przeszkadzało, też przebudowa drogi polnej, to też wszystko są takie wydatki, Że na razie nie działamy z tym. Po prostu jedziemy sobie siać pszenicę i to będziemy się skupiali w dzisiejszym odcinku, a w kolejnym już pewnie zobaczycie oficjalną taką wiatkę, jak to wszystko będzie najprawdopodobniej wyglądało. Bardzo się brudzi ten ciągnik, to wam powiem, na tych polach. Tu jest też nasze pole, ale tu raczej kartofle będą sobie e, sadzone na eleganckości. Też jakieś pola na buraki musimy zostawić na kukurydzę, no i jeszcze na jęczmień, dlatego też rzepaków aż tak nie wiadomo ile nie sialiśmy w tym roku, tylko bardziej sobie lecimy też i w inne rzeczy, żeby wszystko na tej serii było. No i co, ja sobie mogę już jechać. Tutaj ogólnie mamy pola przygotowane idealnie, oprócz tych kawałeczków, które są zaorane, pewnie zauważyliście, podsiewy. No bo jak widzicie, wszystko jest ogarnięte. Pewnie pytaliście też i kiedy ta mapa będzie do Farminga dziewiętnaście, bo w siedemnastce ta mapa już no jest wydana na kanale, jeżeli ktoś jej jeszcze nie ma, to polecam sobie pobrać. U mnie na kanale gdzieś ją znajdziecie na sto procent, ale do Farminga dziewiętnaście oficjalnie wam mówię, że tej mapy nie będzie, ze względu na to, że taki śmieć jak Pipciu i Mieciu, pewnie kanał kojarzycie, on usunął wszystkie filmy, bo się boi e, odpowiedzialności za to, co robił i tam kradł mody i w ogóle sprzedawał te mody. No także taki mały śmieć, prawda? E, tak w skrócie mówiąc, e, wydał tą mapę, prawda? Taką konwertowaną i to tak bardzo, ale to bardzo słabo przekonwertowaną, że tak, o Boże, to nawet nie wygląda. Tak oczy bolały, jak się na to patrzyłem, że aż mi się smutno zrobiło po prostu, że takie osoby takie coś robią, no nie? Takie gówno. E, no i doszedłem do wniosku, że ja na pewno poprawki nie będę wydawał, bo już i tak pewnie jakieś tam, wiecie, takie ułomne osoby, które to pobrały, bo raczej mądra osoba tego, no może nie tyle, że nie pobrała, bo raczej na miniaturce to spoko wyglądało. Może ułomne osoby na tym grają, bo raczej mądra osoba na takiej słabej mapie nie gra. Będą kojarzyły tą mapę z dziewiętnastką i ze mną, dlatego lepiej nie będę wydawał tej V trójki do F S A dziewiętnaście, mimo że mapa jest praktycznie gotowa do dziewiętnastki, tylko ta część taka, żeby to wszystko, wiesz, tak pięknie wyglądało i rozumiesz, o co chodzi. E, to zostało zrobić, ale będzie V cztery i to jest dobra wieść w dzisiejszym odcinku, ale to jeszcze będziecie musieli na to poczekać, bo od razu mówię, że też i ta wersja V cztery będzie dla top donaterów, także jeżeli chcecie, możecie wysyłać donaty na live'ach, no i mapka do dziewiętnastki trafi do was. Jest to bardzo duża mapa, no tutaj, o, tutaj to w sumie widzicie tylko wersję V dwa, e, bo V dwa nie, tu nawet nie widzicie V dwa, tu praktycznie widzicie wersję V jeden, bo to jest gospodarstwo z V jeden, znaczy no nie, nie do końca, bo to jest rozbudowane bardziej, ale tam za lasem jest V dwa, tak jakby tam w lewo za lasami, jakby wam to pokazać, tam za tym lasem mega dużym jest wersja V trzy, a V trzy, o Boże! Odblokowane osiągnięcie w ziemię, ja pierdzielę, jak ja jestem teraz normalnie rolnik. No i V cztery Nie będzie się mega różniła od V trójki, ale będą co niektóre zmiany zachodziły i będą te zmiany po prostu widoczne tak czy siak w grze. E, także możecie liczyć, że mapka dla top donatorów będzie. Dla osób, które też by chciały pograć, no podziękujcie właśnie osobom, które no, edytują te mapy i wydają jako swoje. Tym osobom możecie właśnie podziękować, że ja mapek nie będę wydawał. Jeżeli ktoś będzie konwertował moje mapy i będzie chciał wspólnie ze mną wydać, no to zapraszam jak najbardziej do współpracy, tak jak na przykład Rumu współpracuje ze mną aktualnie. I niedługo, tak jak mówiłem na początku nawet odcineczka, średnia wieś V siedem, czyli mapa za czasów jeszcze L S A piętnaście, później była w siedemnastce i teraz w siedemnastce pojawi się w L S ie dziewiętnaście specjalnie dla Was. No konwercik, mała mapka na trzydzieści, na sześćdziesiąt, ale na pewno na spokojnie, fajnie będzie się tam grało Wam. Także pozdro i liczę, że w tym tygodniu ona na sto procent trafi do Was. Tylko musicie jeszcze chwilę poczekać, bo zależy. Jeżeli dzisiaj wieczorkiem będzie live, bo oglądacie ten odcinek o dwunastej, pewnie ja o trzynastej mam mecz, także też i live'a w dzień nie będzie. Wrócę pewnie o piętnastej gdzieś tam z tego meczu, nawet i po. Później jest jakiś festyn gdzieś tam dalej, to może też się pojedzie na to. Także ja bym też nie liczył, że live wieczorny będzie, chociaż zapraszam na kanał o dwudziestej, gdzieś tam trzydzieści, o dwudziestej pierwszej, bo może akurat będzie tak, że live'ik się odpali i będziemy coś tam działali i będzie fajno. I wtedy może nawet mapka zostanie wydana w poniedziałek. Jeżeli live'a nie będzie, obstawiam, że raczej bez live'a będzie ciężko wbić te siedem i pół tysiąca osób na Instagramie, bo tam brakuje, tak jak mówiłem, sto osób. No to wystarczy, że po prostu weźmiecie link do mojego Instagrama, który jest w opisie i wyślecie na Facebooku swoim znajomym, którzy też mają Instagrama albo mogą założyć i mnie obserwować. I po prostu sto osób, no to naprawdę nie jest dużo. Nie jest dużo. Każda osoba, kto nie ma Instagrama, też może założyć i na pewno mapka trafi do Was no od razu po wbiciu celu, bo mapka jest praktycznie gotowa. Myślę, że tak na sto procent będzie gotowa już na wtorek do wydania, ale wiecie, to prezentację mapy jeszcze nagrać i w ogóle takie duperele. Także ja bym po prostu tak ogólnie bardziej powiedział, że w tym tygodniu mapka będzie na sto procent. Nie wiem, co by się musiało stać, żeby mapka nie wyszła w tym tygodniu. <laughs> No tam w sumie no wszystko jest na gicik dopięte, tylko tam jeszcze takie, wiecie, poprawki są takie wizualne bardziej. No i jeszcze tam podgląd mapy dać lekko do góry, żeby to się ładnie zgrywało z polami. No i tak naprawdę tyle, także mapka jest gotowa. No zwierzęta, fajne, przyjazne gospodarstwo, idealne na polskie takie, wiecie, warunki. Tak jak mówię, pola po trzydziestki, po sześćdziesiątki, czymś większym też wiedziecie, ale bardziej mapa skierowana właśnie dla miłośników takich oto maszynek i takiego typowego, typowej polskiej wsi. Malutkie, jedno gospodarstwo, skup, sklep, e, tam paru sąsiadów, no i mega to wygląda, naprawdę, jak ja gram sobie na live'ach, to tak mi się podoba. Chociaż no ta mapa, nie powiem, jakby była w dziewiętnastce, to chyba bym się zakochał w niej w dziewiętnastce, no nie? Ale też wiadomo, że sam tego nie zrobię, tych projektów wszystkich.
Bo jest to stosunkowo ciężkie, jeżeli się nie robi map do dziewiętnastki. Ja też tego całego systemu nie ogarniam map w dziewiętnastce, naprawdę. Także jest ciężka sprawa. A propos modpacku na czterdzieści cztery tysiące widzów, no to, to też będzie w tym tygodniu na sto procent, bo tam brakuje sto parę subskrypcji, to jest, wiecie, malutko. I modpack będzie się składał, już mogę wam powiedzieć tak mniej więcej z polskich maszyn i będzie to modpack najprawdopodobniej dopasowany na średnią wieś V siedem, czyli mapkę, która będzie wydana już, wiecie zresztą na ile. I tak to będzie wyglądało, czyli ten tydzień dwie rzeczy dostajecie. No tak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o jakieś konkursy na Instagramie, no na razie nic nie planuję, na osiem tysięcy obserwujących będzie kolejna mapka wydana do Farminga, e, dziewiętnastki. A jeżeli chodzi o konkursy, szczerze, nie jestem w stanie wam odpowiedzieć na razie. Wiem, że te kon-, konkursy lubicie, tylko tyle, że no, na pewno trzeba czekać na jakąś okazję, bo konkursów robienie tak cały czas bez przerwy, bezokazyjnie, to raczej jest bez sensu, bo to też i mój portfel na tym cierpi, niestety, ale konkursik będzie, tylko... Kurczę, teraz czterdzieści cztery tysiące widzów to modpack, no to nie będzie. czterdzieści pięć tysięcy widzów, taka ładna, bo już tak połowa pięćdziesięciu tysięcy subskrypcji to ładna liczba, to można było konkurs zrobić na Farminga. Fajnie, bo jakby to D L C w końcu jakieś wyszło do Farminga, to bym zrobił konkurs wam na to D L C i by było też zajebiście, tylko weź to... No też trzeba czekać właśnie na to D L C, a ja nie wiem, kiedy jakieś D L C w ogóle wychodzi. Ile mamy jeszcze tutaj? pięćdziesiąt trzy procent, czyli na to pole, no nawet dużo tej pszenicy poszło, ziarenek. No to są te mijaki najgorsze, tak o, trzeba będzie jeszcze to poprawić na zakończenie, ty, o, roboty, o, tak o, tak ło i ło, dobra. Dojechane, tu obstawiam, że na raz się to uda zrobić. Też jest już pierwsza w nocy praktycznie, jak to nagrywam, mordo. E, ale raczej do czwartej mam czas, czyli zdążę wyrenderować, zdążę wrzucić, jakoś długo tego odcinka nie będę nagrywał, żeby też, wiecie, się wyrobić z tym renderowaniem i wrzucaniem, bo im dłuższy, tym dłużej się to robi. E, bo o drugiej w nocy właśnie gra Real z Bayernem, taki meczyk towarzyski, także na pewno będę o drugiej sobie oglądał ten meczyk. No w końcu trzeba zobaczyć, jak to kurczę Real wygl-, wygląda po tym sezonie, tym kiepskim sezonie, który mieli. Teraz wiadomo, transfery, Eden Hazard też mnie ciekawi już, ja już teraz normalnie jestem taki ciekawy, jeżeli chodzi o jaki to będzie wyglądał pierwszy składzik. Także gdzieś tak do czwartej nad ranem mam zajęcie, później weź wstań rano, meczyk kolejny jak ja gram, no ja pierdzielę, całe życie zajęte, całe życie zajęte, ciężko to wygląda. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Ja mega maszyna, tak samo jak w dziewiętnastce mi się podoba ten ciągnik, to on jest bajeczny, tak samo i w siedemnastce są, nie wiem, nie wiem kto robi te ciągniki, ale te tysiąc sześćset trzydzieści cztery to są takie piękne maszyny, no nie? One są takie cudowne po prostu, bym nawet mógł rzec, że to jest hit. Tutaj jest rzepak obsiany, jakby ktoś nie wiedział, sąsiad obsiał. Bo jeszcze tak mi się zdaje, że pszenica, jęczmień to jeszcze ludzie nie zaczęli, chyba że te jęczmienie o zimę.
To może już ludzie się tutaj pozasiewali, chociaż za bardzo się nawet i z tym nie orientuję, co oni tutaj robią na tych polach. Bo bardziej tak jak mówię, my tam nad tą wiatką pracujemy, wiato, wiato, garażo, budynek, <laughs> tak to można nazwać, bo ja jeszcze no, w sumie nie, nie wiem, jak to będzie wyglądało na sto procent, jakieś tam plany są, ale czy to wyjdzie wszystko elegancko, to się okaże. No i patrzcie, sieje elegancko, no i jest teraz takie małe pytanie, dlaczego wcześniej nie siało tak fajnie, tylko teraz dopiero sieje tak fajnie. To takie dziwotą to jest, no nie? Dobra, git. Lecimy se teraz w tamtą mańkę i weźmiemy sobie tutaj od drzewa, to ogarniemy na spokojnie. Tak to raczej nie, bo tutaj byśmy walnęli w drzewo. Boję się gwizdać, bo czasami jak są głośniejsze dźwięki, to się dźwięk później psuje na nagraniu. Jak się od trzynastej minuty nie będzie dźwięk zgrywał z kamerką, to znaczy, że się coś zbugowało przez ten głośniejszy dźwięk. Tak to działa w tym mikrofonie. Nie wiem nawet czemu, ale odczuwam takie wrażenie, że to właśnie przez to czasami się to tak dzieje. No i chyba, chyba właśnie tak. No, no nie wiem na sto procent, ale być może. <laughs> Nie wnikajmy. Lecimy sobie teraz w tamtą stronę. E, mamy czterdzieści dwa procent. Myślę, że zostało nam jeszcze jakieś siedem minut odcinka, osiem pewnie. E, to pola i tak raczej tam tego nie skończymy, bo to pole nie należy też i do najmniejszych. Tutaj od, też w sumie ogarnialiśmy jedno z większych pól na naszym gospodarstwie. To pole zostaje też takie dosyć szersze, bo co niektóre, wiecie, kawałki pokupowałem od sąsiadów też i w przyszłym roku, albo nawet i zaraz po żniwach będziemy coś tam próbowali też kupować kolejne kawałeczki od naszych sąsiadów, żeby się cały czas rozwijać. Dobra, idź, idź na jebańcu, gościu. No, poszedł w końcu, dobra. No i tu też pole przygotowane oczywiście do siania. E, za sklepem tutaj możecie zaobserwować teraz miedzę. Mm, tak wyglądała miedza wcześniej. No i z dwóch pol, e, znowu, aha, źle to zrobiłem, czekaj, bo nie włączyłem siewnika. Ale to, to, to zaplanowane. To zaplanowane było <laughs> jak, jak, jak najbardziej, e, bo przecież i tak musimy pojechać od tej strony, przecież to jasne, że od, od boku pola się robi. No i to w sumie dwa pola są nasze, bo to jest też nasze, jakby ktoś nie wiedział. I tu jest rzepak zasiany, także widzicie, mm, nie ma bidy, stać nas na wszystko. E, może nie do końca na wszystko i też myślę nad nowym ciągnikiem. Na pewno z tym ciągniczkiem mordą naszą się nie pożegnamy. Ale jest ciągniczek tysiąc sześćset czternaście naszym gospod-, nie, nie tysiąc sześćset czternaście, co ja gadam, tysiąc dwieście dwadzieścia cztery jest ciągniczek u nas na gospodarstwie, o któremu trzeba będzie o tako pomachać i się pożegnać. Po pierwsze, no kupimy coś lepszego, kupimy renówkę. Troszeczkę odejdziemy od Ursusów, bo już jest ten czas na gospodarstwie, że powiem wam, że od tych Ursusów możemy powoli odchodzić, no bo to jednak tysiąc sześćset trzydzieści cztery z tych starszych ciągników, no to jest już chyba najlepszy ciągnik, no nie? Nie ma już chyba nic lepszego. Dobra, tutaj nie przejedziemy, o taka jest gałąź, musimy troszeczkę dalej sobie pojechać. No i teraz w tą mańkę i teraz będzie elegancko. Też takie to pole ma no, nieregularne kształty, to trzeba zaobserwować. Zresztą pewnie sami widzicie.
I git. I lecimy sobie pod górę. Tutaj tak samo te maliny ktoś se tak zasadził, że one, no wy widzicie, widzicie, widzicie jak to wygląda. Po prostu pole jest tak trochę na ukos, a nie w tamtą stronę. Jakby tam maliny zlikwidować, przynajmniej jeden rządek, to może by to wyrównał ten kawałek. Ale raczej właściciel nie będzie skłonny do właśnie niszczenia tych malin. No ale no niestety, tak to wygląda. Tutaj łąka, jakby ktoś pytał, też moja. Fajnie, no nie? Jestem coraz, coraz potężniejszym gospodarstwem, gospodarstwem, no gospodarstwem, gospodarzem na tej wsi. Tak jak myślałem, że dwa pola może nam się uda na odcinku to zrobić. Teraz tak mi się wydaje, że tak trochę może i przedobrzyłem, że dwa pola aż mi się uda zrobić. Tam sąsiad, o Boże, patrz tak, kurde, jaki bogaty, o. New Holland jakiś stoi, o, tam jeszcze jakaś biała mewa leci do nosa. <laughs> Tam opa, siewnik jaki, bogaty gościo, widać po nim od razu. No tu raczej o tako nam nie wyjdzie ta robota, trzeba sobie o tako podjeżdżać i odjeżdżać i rozjeżdżać. Ten kawałeczek nam jeszcze zostanie, ale to nam zostanie, jak już będziemy wyjeżdżać sobie całkowicie z pola. Dojadę dotąd, nie walnę w maliny i git. Tu jeszcze sobie poprawię leciutko, bo nie wiem, czy widzieliście, tutaj kawałeczkiem zauważyłem, ale nie dojechałem właśnie w tym momencie tutaj do tym kawałeczku. Jedziemy znowu na ukos. Ale kurczę, piękna mapa, no nie? Komu się podoba, to łapka w górę oczywiście, bo jest mapka naprawdę sztosiwo, jest przepiękna, najpiękniejsza, najcudowniejsza, najwspanialsza, najukochańsza, najlepsza, fajszajsza. <laughs> Nie wiem, jakie to jeszcze słowo można użyć, ale naprawdę kozak mapa. Jednak ta siedemnastka mnie trzyma przy sobie, mi się zdaje, że dlatego, że na swojej mapie to robię, bo gdyby to była jakaś inna mapa, to pewnie już tą siedemnastkę bym zostawił, bo to, to wiecie, a na swojej mapie to o panie, jak to się gra, Boże, jakie to piękne, bo mapę robisz pod siebie, no nie? Czyli tobie się najbardziej podoba. No i tak to wygląda, bo mi też najbardziej się podoba, bo robiłem tak, jak mi się podoba. <laughs> Teraz drugi raz obstawiam, że takiej mapy bym nie zrobił, bo ani nie mam jakiejś chęci, ani pomysłu do robienia map i tak to wygląda. Ogólnie te chęci się skończyły z nadejściem w sumie Farminga dziewiętnaście do tworzenia map. Nie wiem czemu, ale tak się stało i tak to do tej pory nadal wygląda. Może dlatego, że też i ten system robienia map się zmienił, że to troszeczkę inaczej to wszystko się dodaje. I może dlatego, że nie chce im się po prostu tego uczyć. I może dlatego, że już mam większy kanał i kiedyś tak się też patrzyło na te pieniądze z tych map, że tak wiesz, że tak patrzyłeś. No tutaj wiesz, no bo nagrywało się za darmo. No bo to wiesz, tam za wyświetlenia to może zarobiłeś z dwadzieścia trzydzieści złotych miesięcznie, no to wyjebane na takie pieniądze, prawda? To nie jest pieniądz, nie oszukujmy się. Ale Z mapy mogłeś zarobić na przykład stówkę w parę dni za pobrania, no nie? No to to już było naprawdę świetnie, fajnie i wybornie, jak się fajną mapkę wydawało. A później jakoś z tym wydawaniem mi przeszło, tak samo z tymi w sumie pieniędzmi za te mapy i za te mody. Teraz to w sumie z tych pieniędzy to się śmieję za te mapy i mody. Też czasy się pozmieniały, bo jest bardzo dużo tych map w sumie dobrych, a nie tak jak kiedyś. I też się czasy pozmieniały, bo kiedyś to się wydawało na innych stronach. Teraz te mody są wydawane na stronach ogólnie i z tego się w sumie mniej zarabia niż się kiedyś zarabiało. I też kiedyś, wiesz, sobie wolałem zrobić wieczorek zrobienia mapy niż na przykład e, live'a odpalać, bo też na tych live'ach było bardzo mało osób. E, I też pewnie pamiętacie takie czasy, gdzie był początek kanału, ja live'ów wcale nie robiłem, tylko po prostu te mapy gdzieś tam robiłem sobie wieczorkami, w ogóle jak wieczór był wolny, a zazwyczaj wieczór miałem wolny, bo wtedy miałem mniej lat. Teraz, no wolę wiadomo ze znajomymi sobie wyjść niż siedzieć nad jakąś mapą, no jednak wiek też robi swoje, no nie? No i macie w sumie prostą odpowiedź, dlaczego Heros już nie robi map. <laughs> Po pierwsze brak czasu, po drugie jest to nieopłacalne, po trzecie jest zbyt leniwy, no nie? I dlatego, dlatego właśnie te mapy nie powstają, tak jak kiedyś to było. I obstawiam, że się nigdy to nie zmieni, no nie? Raczej mnie chęć do robienia map nie najdzie, jeżeli już jest, wiesz, dwudziestego pierwszego lipca, ja w dalszym ciągu nie mam po pierwsze pomysłu na mapę, po drugie nie mam chęci, po trzecie najprawdopodobniej bym sam tego nie zrobił, bo no jest ciężej teraz robić te mapy do farminga, no ktoś, jak ktoś umie, to pewnie jest mu łatwiej. Może jak się nauczył tego systemu, no ale mi na pewno w siedemnastce by było łatwiej robić te mapy. No i tak to wygląda, nie? No nie chcę go przejechać, ale on jest pojebawszy, jaki pajaki najebany. No w koło mi wszedł, zajebiście. Zajebiście, dobra. Co, ja chyba już nie będę tego odcinka za bardzo przedłużał, jeszcze pojedziemy w to i z powrotem. I mamy pole zrobione, no nie? Na kolejne już na pewno się nie wybieram, bo to by zajęło pewnie jeszcze więcej czasu. Na pewno będziemy musieli tak czy siak to zrobić, bo to nam nie ucieknie. Mamy jeden procent jeszcze ogólnie w siewniku, także obstawiam, że i tak tego nie zasiejemy. <clears throat> cztery, trzy, dwa. Tak, jak to wolno teraz idzie. Ale no i nie starczy nam nawet tego nasion, żeby to obsiać. Będę musiał tu jeszcze przyjechać, jak doładuję sobie tego, wiecie? Także co, w dzisiejszym odcinku to było na tyle, już się z wami żegnam i widzimy się w kolejnych produkcjach u mnie na kanale Mordeczki. Pamiętajcie, co wam mówiłem przez cały odcinek, wbijajcie na Insta, bo tam jestem mega aktywny. Narka.